Hejka, besties, z tej strony kosmo i witam was w kolejnym odcinku Legacy Challenge'u. Mega podoba mi się, słuchajcie, ten obrazek tutaj, bo dosłownie wszyscy są w innym moodzie. Ta jakaś zadowolona, nie wiadomo o co jej chodzi, ten mu chce się, nie wiem, szaleństw, ta w ogóle głodna, bo jest w ogóle w ciąży i potrzebuje jeść więcej. I to jest właśnie nasz typowy, słuchajcie, Legacy Challenge, moi kochani widzowie. Mam nadzieję, że czekaliście, minęły dwa tygodnie od ostatniego odcinka. Słuchajcie, i na początku tego odcinka wymyśliłem coś takiego, że za każdą waszą łapkę w górę naszym simom, bo no są oni dosyć biedni, mają dwieście czterdzieści jeden simoleonów, za każdą waszą łapkę w górę będę dawał tym simom jeden simoleon. Z tego powodu po prostu, że wyszedł taki nowy program rządowy, gdzie ludzie mogą wspierać właśnie naszych simów. I dzięki temu, że wy dacie łapkę w górę, to nasi simowie dostaną, słuchajcie, pieniążki, także możecie ich wspomóc, jeżeli chcecie, także zachęcam do zrobienia tego. A u nas w odcinku się sporo zmieniło, więc zostawcie łapkę w górę i lecimy do oglądania. Na samym początku, po tym jak okazało się, że tutaj nasza Kendall jest w ciąży, to jej rodzice zostawili tutaj dla nas troszeczkę pieniędzy i my zrobiliśmy małe przemeblowanie. Od teraz Carmen mieszka w tym pokoju, a w związku z tym, że ten pokój był większy, to właśnie tutaj mieszka Kendall i Luka. I zobaczcie, jak to wygląda, bo tutaj została przygotowana w ogóle wersja pokoju duża. Oczywiście, skoro rodzice Kendall dali tutaj pieniądze, no to Kendall, że tak powiem, sama tutaj się porządziła i w swoich kolorach to zrobiła. No i tutaj jest taki uniseksowy mini pokoik dla dzieciaczka, jak widzicie. Jeszcze będzie tutaj więcej rzeczy, jak dzidziuś się urodzi. A za to nasza tutaj Carmen mieszka w tym pokoju, ale dokupiłem jej w końcu stanowisko do nagrywania, więc będzie ona mogła nagrywać swoje youtuberskie rzeczy. Także to jest plus. No a u Charliego troszeczkę smutno, ale z czasem myślę, że coś zostanie dla niego dodane, także proszę się nie martwić. No i przez to też się łazienka troszeczkę zmniejszyła i jest na razie w takiej dosyć mocnej przebudowie, ale tak mówię, wszystko, jak będziemy w końcu zarabiać pieniądze, co mam nadzieję się wydarzy już niedługo, no bo wiecie. Teraz Luka będzie mógł iść do bardziej poważnej pracy i w ogóle, ale najpierw też możemy zobaczyć, jak już widzicie, niektóre stroje nowe na naszych simach. To jest nowe stroje naszego Luki, on jest w ogóle jeden z moich ulubionych simów, no zobaczcie, on wygląda mega, chciałbym tak po prostu wyglądać, żeby sobie móc się tak ubierać. Następnie mamy nowy strój naszej Carmen, tym razem w zieleni, jakby ona to wszystko po prostu... Oh, no piękne jest, to jest moja ulubiona simka po prostu ever. Kendall też ma nowy strój, ogólnie jeszcze brzucha jej nie widać, ale uznałem, że jak ona będzie w takiej ładnej, zobaczcie, hop, sukience, to ten brzuch będzie się tak ładnie odznaczał i jakby ona musi mieć taką sukienkę, więc ma taką sukienkę, proszę bardzo. No i Charlie również ma nowy strój, taki bardziej elegancki, proszę. No i słuchajcie, po ostatnim odcinkiem nie wybiło co prawda cztery tysiące łapek, ale zostało bardzo mało, więc wybijcie tam jakieś sto osób, musicie to tylko zrobić i wtedy będziecie mieć linki do outfitów z tamtego odcinka i też z tego odcinka do modyfikacji, więc mocno zachęcam. Na samym początku musimy się zająć czymś, jeżeli chodzi o Lukę, bo on teraz, słuchajcie, nie ma szkoły. Jesteś mega głodna, czy jest coś do jedzenia dla ciebie? Więc może uda mu się znaleźć jakąś lepszą pracę. Tylko właśnie dla tych nie ma takiej. Poniedziałek, wtorek, środa jest wolna, czwartek, piątek, sobota, niedziela idziesz.
No ale na mega krótko. Demu pracownika sklepu w sumie, bo pracuje każdego dnia oprócz niedzieli i poniedziałku. A w międzyczasie znajdziemy mu, jak tylko i wyłącznie zrobimy, jakieś inne zajęcie, które będzie mógł jeszcze w domu robić. Może nie wiem, będzie jakimś stolarzem, piekarzem, nie wiem. Ej, co Molly robi u... Aha, no w sumie to jest jej matka. Zapomniałem, ale to może skoro to jest twoja laska, to ty podejdź do niej tutaj. Boże, ale wiecie co, bo to jest w ogóle sekret, ja się dowiedziałem ostatnio, że to Molly ukrywa przed swoją mamą swoją orientację, więc może wiesz co, ty po prostu ją dodaj do grupy. One są mega cute. O nie, jeszcze kibel nie działa nam, no nie. Kendall w ogóle jak czekasz, on skończył, chcę mu coś powiedzieć. O, wow, wow, wow. Zepsułeś bardziej? Ludzie, nie mamy prądu. Chyba typ zepsuł nam bardziej to. Nie no, napraw to. Dobra, zadzwoniliśmy do administratora budynku. Może on coś tutaj poradzi. O, przestraszył się, że jest aż tak źle. O nie, ona będzie wymiotować? Jezus, jeden kibel na tyle osób, słuchajcie, to nie jest dobry pomysł. Dobra, ale zatem czas mm, zacząć karierę youtuberską naszej Carmen, influencerską, bo słuchajcie, ona według mnie będzie idealną influencerką. Co prawda ma tutaj słabą dosyć, to słabe dosyć tło, ale my nad tym popracujemy i wydaje mi się, że ona będzie w ogóle mega, mega sławna z czasem, bo ona jest taką typiarką, która no jednak ma jakąś taką charyzmę w sobie i ją w ogóle bardzo polubiliście. A, no i bardzo prosiliście mnie, żebym w ogóle wysłał wam e, lewandowskich nastolatków do galerii, więc właśnie to robię. Tak to wygląda, więc zapraszam na moją galerię. Słuchajcie, są bardzo fajne rzeczy, więc wiecie, o co chodzi. Dobra, mamy nagrany pierwszy filmik, mega się jaram, mam nadzieję, że uda ci się to zmontować w ogóle. I oczywiście, słuchajcie, odwieczny problem Simsowy. Administrator budynku, tak mu się spodobało tutaj siedzenie u nas, że patrzcie, sobie pomrukuje, jakie życie jest złe, ale nie wyjdzie stąd po prostu w swoim życiu nigdy. Get out. Idź sobie. No i patrzcie. Nieproszony gość. I tak będzie siedział. I siedział. Do końca życia. Ej, no naprawdę, typ, niech sobie to stąd odejść. Ja muszę wykonać rzecz ostateczną. Zniszcz obiekt. <laughs> To jest moja ulubiona interakcja ever. Niszczenie simów. No nie, i Carmen nabawiła się obawy przed niespełnieniem marzeń. To jest jedna z trudniejszych rzeczy, bo ona dosłownie wtedy cały czas narzeka. Why? A my jednak nie idziemy do szkoły, bo dzisiaj jest sobota, okej. Ogólnie to zaczął nam się już drugi trymestr. E, zobaczcie, już ma takiego małego tego brzuszka, on jest mega maciupeńki, ale nastolatki ogólnie mają dużo mniejsze brzuchy niż dorosłe, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w jej sukience. siedemdziesiąt siedem simoleonów dostaliśmy, to jest mega dużo. O, w tej sukience jeszcze praktycznie w ogóle tego brzucha nie widać, tylko po prostu jakby się bardziej najadła, no nie. No i dobrze, skoro nie płacz, no ja wiem, że ci smutno, że wszyscy umierają na świecie. Skoro dzisiaj mamy weekend, to możemy zabrać ze sobą Kendall na to, Ten się chce gdzieś wyprowadzić, patrzcie, żeby poznać rodziców Luki w końcu, bo oni tak naprawdę nigdy się jeszcze nie spotkali. Okej, jesteśmy w domu. Nic się tutaj, słuchajcie, nie zmieniło. Schronisko jak było, takie jest. Nawet mamy jakieś zwierzątko. Dzień dobry, ostrosłup, proszę bardzo. Troszeczkę karmy nie ma, ale widzę, że tutaj no, rodzice przystopowali z y, ogarnianiem. Tutaj mamy naszego Julesa, dzień dobry, i mamy naszą mamę. Chodź, podejdź do niej, przywitaj się. Może razem tutaj podejdźcie w ogóle. Chodźcie i się przywitacie. Także może ty ją obejmij. <gasps> Ej. Co? Czy ona jest w ciąży, ale ona jest seniorką? Jak to jest możliwe? No jest w ciąży jak ciul, przecież tego brzucha to by ona nie mogła. Ale ty jesteś seniorką. Hej ho. Jezu, nosi w brzuchu jedną dziewczynkę. I jak to się stało się? Czy ty mogłabyś to wytłumaczyć? Ty jesteś po menopauzie jakiejś dziewczyno. Gratuluj ślubu? Ty wzięłaś jakiś ślub? I to jest ciąża jak nic. Ona się nas pytała w poprzednim odcinku, ale ja myślałem, że ona sobie jaja sobie robi. Z tego nie wiem, czy to wyciąłem wtedy, czy nie. Matko, dziecko. No to powiedz, że, żeby też dziecko. Przywitanie powitanie. A czemu jesteś niesłaby? Masz szampon w oczach. Boże. Nie narzekaj tylko matce, ty powiedz. Cześć teściowa, hej. Jezu, czy się nie lubicie na wejściu? Nie. Ty też masz obawę przed niespełnieniem marzeń, naprawdę. To może weź się w końcu za naukę, by się przydało, chociaż oni nie mają żadnego komputera, więc ja dzisiaj oczywiście pójdę nimi mimo tego, słuchajcie, na jakieś poszukiwanie pieniężne, ale to raczej po prostu Charlie, Boże, chłopie, ty masz nerwa takiego mocnego, chociaż on idzie do pracy za dwa dni dopiero, nie, do szkoły za dwa dni, a do pracy też za dwa dni. Mech. No musimy ewidentnie znaleźć im jakieś rzeczy, w których oni, wiecie, mogą pracować po prostu po godzinach i zarabiać sobie tak dorywczo. Ale ty możesz sobie znaleźć biznes tutaj, przecież masz, proszę bardzo, pracę dorywcze gdzieś, o. Może sobie gdzieś pójdziesz, coś ogarniesz akurat jak masz wolne. Impreza plażowa na ostatnią chwilę, niedziela o północy. No i go. Przyrządzić wieprzowinę kalua? Dobra, no i jeden, pierwsza umiejętność gotowania to chyba nie jest trudna. Okej, masz ją nawet ogarniętą, to po prostu musimy lecieć do Sulani, może się, słuchajcie, on rozchmurzy trochę jak to zrobi. Ale poczekajmy najpierw jak ona nagra ten filmik, bo słuchajcie, jak my wyjdziemy, no nie, to ten filmik zostanie nagrany. Mnie to denerwuje, że Simowie jakby nie mogą robić tego w tle. Okej, let's go. Ej, czy wasi Simowie też gubią ręce? Ja nie wiem, dlaczego mi się to dzieje. Czy to jest wina jakiegoś moda? No ale jakiego? Dobra, to chyba chodzi w ogóle o to palenisko. I przyrządź ucztę i teraz można zrobić wieprzowinę. O, za czterdzieści simoleonów to kosztuje w ogóle. I my zrobimy sto pięćdziesiąt sześć, czyli tak naprawdę sto szesnaście. To jest trochę słaby deal. No ale okej. <gasps> Okay. Jak ja zapomniałem! Szkolny bal, a ten poszedł na plażę.
Okej, let's go. Wszyscy? No dobra, ja mam muszlę w ogóle w ręku, widzieliście to? Ja nie mam ubrań, ja nie mam outfitów. Jakby co? Ej, Carmen to jest mood totalnie na tą imprezę, po prostu założyła sobie jakąś bluzę z długim rękawem i tyle. A ten biedny w pracy, nawet nie wiem, gdzie ze swoją dziewczyną się mógł pocałować. I can't. Dyrektorka be like, jestem jedyną, która się bawi na tej imprezie. No dobra, już inni zaczęli. Słuchajcie, i ja chcę, żeby królową balu została Carmen, więc będę wszystkimi na nią e, głosować. E, także proszę bardzo, zagłosuj na Carmen i ty zagłosuj również. Możesz na siebie zagłosować? Nie możesz na siebie zagłosować. To niech błaznem zostanie twój brat, Charlie, proszę bardzo. O, Carmen nie lubi tańca i to do niej totalnie pasuje. No dobra, ale ogólnie, zobaczcie, jak ta matka ją w ogóle strofuje. Tutaj siedzi z tą Molly, biedną, wiesz co, wiecie co, my zrobimy tutaj dodanie do grupy, działanie. I pójdziemy sobie gdzieś, żeby matka nie widziała i zrobimy jakieś romantyczne buziaczki. Bo najwidoczniej ta matka jest jakaś, jakiś homophobic vibes, słuchajcie. How can I be homophobic? My bitch is gay, to ona tak nie mówi. Oh my god, to jest najpiękniejsza rzecz na świecie. To się pokazywała na telefonie, widzieliście? To to było piękne. Szkoda, że nie mamy jakichś krzaków, to by wam byście pofiglowały jeszcze. Jezu, jaka to jest wielka miłość tutaj, niesamowite. Oj, poszła, uznała, że musimy iść, bo matka jej zacznie szukać, się skończy impreza. Oho, impreza, mam wręczenie tytułów, no mam nadzieję, w ogóle one z żarciem przyszły, są jak un unimpressed, no nie, totalnie. No dawaj, powiedz, że to my. Let's go. Let's go. Jest! Udało się, słuchajcie, Lewandowscy są famous. Totalnie, także brawo, brawo. Oczywiście bezręczni Lewandowscy, ale o, jest ona królową balu. <laughs> Hit, hit, patrz, to tak się cieszy. Ona nawet jest w ogóle o, totalnie olała tą studniówkę, nie? Przyszła w jakimś, jakimś dresie i, i po prostu nasza rodzinka, nie, to jest piękne. Ja zostawiam po prostu zdjęcie tutaj, bo to jest niesamowite. Ta bije w rękę, która nie istnieje. Nie, to piękne. Weź koktajl owocowy w ogóle, słuchajcie, to teraz się tak na to mówi. <laughs> Rozmawiaj o małżeństwie? Czemu chcesz z nią rozmawiać o małżeństwie? Boy. Jesteśmy w wesołym miasteczku i ja chcę, żeby ona sobie poszła z Molly w pięknym tunelu miłości. Oh my god, to takie śliczne. Kocham je, to jest moja ulubiona para ever. O, nie udało mu się, słuchajcie, tego, ale i tak dostał trzydzieści jeden simoleonów. To chyba dobrze. Nie, bo wydaliśmy czterdzieści na tą głupią wołowinę. <laughs> Czyli jesteśmy i tak stratni. Złośny obiekt uczuć? Carmen się jak obiekt jej uczuć. Miał czynność komuś pomachać. <laughs> Wykluczony by ktoś jeszcze otrzymał takie względy. Oh no. Czy ty jesteś tą zazdrosną bitch? No miało, nie może tak być, słuchaj stara, nie może tak być. Musisz być pewna siebie, ale rozumiem, jesteś nastolatką i masz y, swoje problemy. Każdy może je mieć. Ogólnie to mamy już trzeci trymestr, więc y, najprawdopodobniej jutro, podczas poniedziałkowego dnia szkoły będziemy rodzić. Także hit. Hej, podobno Luka Lewandowski się z tobą przyjaźni, zyskujesz na co? Przecież to jest twój syn. No wiadomo, że się przyjaźnią, co nie? Znaczy, no w sumie nie wiadomo, ale takie, tej S M S-a pytać, raczej matka to by napisała: wiecie co, ogarnijcie się i w końcu się zgódźcie, a nie cały czas się tam... Co ten robi się tam? O, ojciec chce iść na plitarg z nami, okej. W sumie możecie iść razem, bo Jakby to jest tutaj. No Boże, przecież nas odwiedźcie, to wszyscy w nago. Ubierzcie się, ojciec przyszedł. Ej, może kupimy jakiś telewizor po taniości. Dobra, ty chodź z ojcem, masz go w grupie. Idziemy się targować. Nie, Zadeska jeszcze przyszła nas nawalać tutaj, słuchajcie. Okej, co stąd nam się najbardziej przyda? Tu chyba jedynie jest pani sprzedawczyni, z którą możemy się targować, albo ta. To dawajcie, będziemy się targować. Dosyć interesujący makijaż, jak na panią sprzedawczynię. Umie się pan targować jak mało kto. Niech będzie, dam panu dwadzieścia pięć procent zniżki. No dobra, to weźmy jakąś lampę, która jest najdroższa, to pewnie za najdrożej ją sprzedamy. Uuu. Dobra, słuchajcie, zrobię, zrobię deal. Zapłacę za nią sto trzydzieści dwa i zobaczymy, za ile ją sprzedamy. dwieście trzydzieści pięć, słuchajcie, jesteśmy na plusie. Słuchajcie, mój pies szczeka, bo on nienawidzi rowerów, ale ja postanowiłem kupić wszystkie te lampy, skoro mamy zniżkę i je sprzedać z zyskiem. Zobaczymy, czy to się uda. I hope so. Mieliśmy siedemset siedemdziesiąt siedem simoleonów, osiemset trzydzieści jeden, zawsze, słuchajcie, to jest jakiś zarobek, co prawda niewielki. Zobaczymy, może uda nam się utargować na ciąży. Pani, ja w ciąży, pomocy. Ja potrzebuję taniej te kule. Umie się pani targować jak mało kto, o, widzicie? Ciąża zawsze działa, dobra. I ja kupię wszystkie te kule, mieliśmy osiemset trzydzieści jeden simoleonów. Let's go, zobaczymy ile, ile za tym zarobimy. O pięćset simoleonów, za co dostaliśmy? Za zrobienie kolekcji komplet śnieżnych kul. <laughs> Widzicie, opłacało się, to już jesteśmy do przodu. Udało ci się znaleźć wszystkie śnieżne kule, to po prostu co nie kupiłem, jas. Przypomnę, że mieliśmy osiemset trzydzieści jeden, a już mamy ile więcej. tysiąc trzysta dwadzieścia pięć, słuchajcie, takie rzeczy się robi na Flimtargu. Lecimy do szkoły, w końcu, pierwszy dzień w ogóle w szkole w tym odcinku. Wszyscy oczywiście w nerwach, bardzo spięty, oni rozgniewani, czyli dzień jak co dzień w naszej szkole, dobra. No nie, i zaczął się poród, dosłownie weszła pięć minut do szkoły i zaczął się poród. No nie, poród podczas lekcji w szkole. Dobra, no to my musimy chyba jakby olać to totalnie, no bo co? No nie urodzę tu dziecka totalnie, więc jakby Kendall jakby musi wyjść wcześniej ze szkoły, jakby to jest dosyć ważne, no nie? Ale ja nie mogę iść na poród w ogóle. O co chodzi? Ja chcę wrócić do domu. Oh no! Dobra, wszyscy rzucajcie to, wracamy do domu. Musimy pomóc waszej yy, przyszłej tej szwagierce? Szwagierce. Urodź dziecko w szpitalu. Jest jeszcze rachunki przyszły i tyle, słuchajcie, z naszych pieniędzy. Witamy w klinice, czuj się swobodnie i poproś jednego z naszych położników, jeżeli czegoś potrzebujesz. Możesz spróbować wykonywać czynności wywołujące poród, na przykład iść spacerować lub ćwiczyć na piłce porodowej. Aktywny poród rozpoczniesz po dziesięciu centymetrach rozwarcia. No właśnie, kochani, bo fun fact, ja, że tak powiem, kto to jest moim lekarzem? Położna, położnik, doktor, położna. Pobrałem moda na takie aktywne rodzenie. Więc idź sobie na spacer faktycznie. Może ci to pomoże w powiększeniu tego rozwarcia i ten poród trwa trochę dłużej niż normalnie. Zatem to jest cool. Co prawda wydawało mi się, że zupełnie, że ten mod w ogóle nie działał, no nie? No i dobra, zapytajmy się o sprawdzenie rozwarcia, no bo musi być dziesięć centymetrów.
Także sprawdźmy, jak to wygląda. Zobaczcie, uwielbiam ten lot, w ogóle nagrywam o nim wcześniej już filmik, ale gdybyście chcieli do niego linka, to wstawię wam go w opisie. E, centymetr? No nie, no to co będziemy musieli robić tu w ogóle? osiem, no to już ostatni spacer, słuchajcie, powinno być git. Zatem sprawdzamy i chyba będzie to już ten moment. Co rezultacie jest pełny rozmawiać z jednym z naszych lekarzy położników, aby natychmiast rozpocząć poród. No to chyba tyle, nie? Trzeba urodzić po prostu i tyle, zapraszamy. Mamy specjalne łoże. Proszę bardzo i no w tym momencie rodzi się nasz dzidziuś. Jezus, ja się boję, co to jest. A może ty byś przyszedł tutaj, co? Poasystował swojej yy, dziewczynie. Okej, let's go. Boże, <laughs> he's dizzy, słuchajcie, bo po prostu jest zestresowany. A i w ogóle jest chory, nie wiem, czy to jest... Jeszcze ktoś umarł? Jezus, ten jest smutny czas. <gasps> To dziewczynka, o mój Boże. Oczywiście nazwisko będzie miała Lewandowski. A teraz lecę pod film, pod którym wypisaliście propozycję imion i zobaczymy, co tam żeście wykombinowali. Kochani, wita was kosmos przyszłości, ponieważ okazało się, że w ekscytacji podczas wybierania imion wyłączyłem mikrofon i nie nagrała mi się ta część. Wybrałem imię od It's Mixi, ponieważ miało bardzo dużo lajków i jest to imię Risa. Śmiech, gruszka, kolor, tak to oznacza, słuchajcie. Mega ciekawe imię japońskie, a skoro nasza Kendall też ma jakieś takie azjatyckie korzenie, to dlaczego nie? No zobaczcie, jak ona pięknie po prostu to rodzi. Ja uwielbiam tego moda i to jest mega realistyczne, w ogóle można go pobrać bez cenzury, więc to jest wtedy już w ogóle turbo realistyczną modyfikacją. No i dobrze, wróciliśmy do domu, Dzidzia już jest w łóżeczku, także powoli będziemy, kochani, kończyć ten odcinek. Ja dziękuję wam oczywiście za oglądanie. Pamiętajcie, że każda jedna łapeczka od was to każdy jeden simoleon dla naszych simów. I cóż, moi kochani, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku już za dwa tygodnie o piętnastej, także pa pa!